Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Piotrek, i jak po Lahti? Bo tych emocji było chyba sporo jednak.
No było, na pewno było, ale tak naprawdę było się skończyło, teraz mamy Oslo i jedziemy z koksem dalej. <laughs>
Zainteresowanie cię nie przerasta, bo tutaj burmistrz, tutaj zakładu, tu wszelkie media, kibice.
Nie, myślę, że na razie koncentruję się na tym, co mam do roboty i to najlepiej funkcjonuje. A to, no to są po prostu takie rzeczy, które gdzieś tam na pewno idzie sobie z nimi radzić.
Odpocząłeś trochę po Lahti. Podejrzewam, że było na parę SMS-ów trzeba odpisać i na parę telefonów oddzwonić po mistrzostwie, po brązie.
Znaczy tak, no miałem dużo SMS-ów i telefonów, no to udało się ogarnąć na miejscu w Lahti. A tak, no to w zasadzie no też się udało odpocząć, bo tak naprawdę 2 dni mieliśmy tak trochę luźniej.
W domu byłeś?
Tak, w domu, no i w sumie ogólnie to okej, tak człowiek trochę odpoczął, chociaż tak szczerze, no nie było za bardzo po czym odpoczywać, bo dużo my się odpoczywali tam w Lahti, to ja tam raczej wolałem sobie coś, nie wiem, plac pozamiatać czy coś, bo tak no to <laughs> uleżałem się w tym Lahti przez te 2 tygodnie wystarczająco w tym domku w lesie. A tak no to w sumie bardziej psychicznie, no bo tu wiadomo, że jak się coś robi innego, trochę takiego właśnie, no trochę takiego innego, no to człowiek odpoczywa od takiej codzienności, co się jest na zgrupowaniu, od stałych tak naprawdę pór jedzenia, stałych tak naprawdę, znaczy no takiego trochę, jakby to powiedzieć, rytuału startowego i treningowego, co się jest tak naprawdę w grupie i cały czas się po prostu w tej, no się chodzi za stadem. <laughs>
No to tutaj będzie kompletnie odwrotnie, prawda? No bo po tych dniach monotonii tutaj praktycznie nie ma chyba nawet czasu, kurczę, książki otworzyć, przeczytać, czy cokolwiek, w telefon zajrzeć. No takiego szaleństwa jeszcze nie było.
Tak, i to bardzo dobrze, że to tak na koniec właśnie zostawili, bo na początek to może by to było męczące, a tu na koniec no to jest fajnie, bo przynajmniej się coś zaczyna dziać, będzie tak naprawdę intensywnie, ciekawie i będzie, no każdy dzień jest coś zaplanowane i to jest fajne tak naprawdę. Ten wolny czas, co go było trochę za dużo w Lahti, To tu go mam nadzieję, że go nie będzie. No wiadomo, że też warunki pogodowe jak będą różne, no to się będzie siedzieć w tym hotelu, ale na pokera nie mamy chyba co liczyć tutaj. <laughs>
Nie brzmisz jak człowiek, który ma już dosyć sezonu. Też nie powinieneś chyba mieć.
Nie, no w zasadzie co, no jeżeli chodzi fizycznie, to czuję się naprawdę bardzo dobrze. Psychicznie z głową to zawsze miałem, <laughs> także to akurat też nie ma problemu. <laughs>
Piotrek, Lahti za nami, ale jesteśmy już w Oslo. Tu byłeś 4 razy w dziesiątce i jak dotąd do tej pory jedyny raz wygrałeś. To jest twoja skocznia?
Znaczy fajna skocznia, lubię ją bardzo. Tutaj dziś też mi się naprawdę bardzo, bardzo fajnie skakało. Nie do końca to fajnie mi się dziś lądowało, ale to nad tym muszę trochę popracować, trochę tak inaczej, bo się trochę z wyższa spada i trochę dziś miałem problemy z tym. A jak to dopracuję, no to wtedy już myślę, że będę zadowolony tak z całego cyklu skoku, no bo wykończenie nie było optymalne.
Żartowaliśmy tutaj po skoku Maćka Kota, który wylądował identycznie jak ty, że chyba jakieś zawody na jakieś cyrkowe sztuki sobie zrobiliście na lądowaniu.
Nie, razem na jednej imprezie byliśmy, nie? <laughs> Nie, no żartuję akurat.
No właśnie.
Nie, no nie wiem, tak po prostu tu się trochę gorzej się tu inaczej jest, taki trochę beton. Nie ma takiego fajnego, świeżego śniegu ubitego. Jednak się nie dochodzi tak do lądowania tak fajnie, przyjemnie, gładko, tylko właśnie się leci dość wysoko, jeszcze tak w tej kwali był trochę ciąg z tyłu i nagle puch, na dół. No to czas trochę tak by wcześniej sobie wypuścić i nóżkę wystawić, wtedy nie ma problemu, a tak ja tam, nie wiem, nie zareagowałem trochę i <laughs> leciałem do końca i byłoby mnie sprasowało.
Piotrek, byłeś w dziesiątce tutaj prekwalifikowany do konkursu. Fajnie by było tak na koniec sezonu chyba mieć poczucie, że jest się 10. skoczkiem świata. To stąd pytanie, czy ważniejszy jest rower, czy ważniejszy jest Puchar Świata w tym wszystkim?
Znaczy na pewno Puchar Świata jest, można powiedzieć, to jest, dla mnie to jest tak jakby największa i w sumie najważniejsza jakby impreza. Są po drodze dużo mniejszych imprez, ale Puchar Świata to jest po prostu zawodnik, to jest znaczy coś takiego, że ktoś skakał równo i daleko przez cały sezon i zwycięstwo tak naprawdę tej kryształowej kuli to można powiedzieć, że to jest chyba największe trofeum, no bo wiadomo, no, nie ma się co oszukiwać, są Mistrzostwa Świata, są, no turniej też jest kilka startów, ale Mistrzostwa Świata, jakieś igrzyska czy coś po drodze i gdzieś tam człowiek może mieć trochę szczęścia i to wygra, a tu trzeba skakać tak naprawdę cały czas dobrze, równo, daleko przez cały, cały, cały długi, długi sezon. <laughs> <laughs>